Witam wszystkich na moim kanale. W dniu dzisiejszym nagrywam filmik, gdzie pokażę, jak się przeprawić pociągiem przez Austrię z Brennero do miejscowości Worgl w Austrii. No, właśnie wjeżdżamy na granicę włosko-austriacką. Za chwilę będzie zjazd pod terminal z biletami, gdzie będzie trzeba iść kupić bilet. Także przejeżdżamy tunel. Za tunelem jest zjazd dla ciężarówek, gdzie ciężarówki muszą tu objechać specjalną drogą. A my zjeżdżamy tutaj na boczny tor. Zawsze myślałem, że ten znak do góry to jest zakaz wjazdu, a to się okazuje, że tam jest napisane rola. Także podjeżdżamy. Ja akurat stanąłem w tym miejscu, gdzie z przodu budynku, ponieważ są dwa parkingi, tu jest z przodu jeden, tu można sobie stanąć, albo za budynkiem, chociaż tam przebudowali parking i stanąłem tutaj. No i teraz muszę iść po bilet. Idziemy po bilet. No, to przejście nagrywam z telefonu. Tak, jeszcze muszę <laughs> ogarnąć to nagrywanie telefonem, przejść i tak dalej. Za chwilę pokażę, gdzie stoję. No właśnie stoję tutaj, sobie stanąłem w rajkach. No i wejdę tutaj wejściem do budynku od czoła, bo jest drugie wejście z boku. Jakbyście stanęli za budynkiem na tym parkingu, no to wtedy idziecie wzdłuż budynku i tam jest drugie wejście. No i teraz wchodzimy do budynku. Będzie trzeba pobrać kartę do wypełnienia. Tutaj po lewej stronie, za chwilę zatrzymam obraz. Po lewej stronie macie regał z kartami, które trzeba wypełnić. W różnych językach jest. No ja akurat wezmę polski, bo również jest. Biorę kartę. No, dobrze mieć swój długopis. No i wypełniamy tak po kolei, od góry tam za chwilę będę zaznaczał, dokąd jedziemy. No my jedziemy z Brennero do Worgl, czyli tam trzeba zaznaczyć w kratce. Dalej firma, Imię z miejscowością. Później jest numer rejestracyjny z pojazdu i naczepy. Dalej jaki towar wieziemy. Ja wiozę odpady. Zaznaczam, że to nie jest ADR-owe. Jaki jest całkowity, tutaj musimy podać całkowitą wagę towaru z pojazdem, czyli 40 tysięcy, bo to w kilogramach trzeba podać 40 tysięcy kilogramów. Dalej zaznaczamy, że naczepa z ciągnikiem i wypełniamy swoje dane, czyli imię i nazwisko. Datę trzeba podać dzisiaj, no tam, no dzisiejszą datę i tam podpisać się. O, trochę to jest z prawej strony, tego nie, no tutaj po prostu kamera nie uchwyciła do końca. No i dalej idziemy, bierzemy tą kartkę, dajemy w okienku. Tak jak widać tutaj po lewej stronie macie taki czarny urządzenie, to jest, trzeba czasem zrobić podpis, jeśli płacicie jakąś kartą paliwową, bo typu BP, DKV i tak dalej, to trzeba tutaj złożyć podpis potwierdzający płatność. <clears throat> No, dostałem bilet, forma D4, no i wracamy do samochodu. Teraz będziemy wjeżdżać dalej. Trzeba przejechać przez wagę. Dzisiaj nie ma kontroli. Czasem są tam kontrole i jak jest przeważone, no ogólnie mogą ściągnąć tam na parking. Za budynkiem jest parking dla policji i tam można mieć kontrolę, także tutaj trzeba zwrócić uwagę, do góry nad drogą macie światła, tam jest teraz na środkowym torze tylko zielone. A jakby był większy ruch i był policjant, który kontroluje i sprawdza pojazdy, to są aktywne wszystkie. I na przykład ja bym miał tutaj na moim torze światło czerwone i wtedy muszę poczekać, aż przełączą i mnie wpuszczą, że tak powiem, w kolejkę. Bo jakby była na tym środkowym torze ruch, byłby to duży ruch na środkowym torze, no to on wtedy zatrzymuje środkowy tor i mnie wpuści. Już kiedyś tak miałem. No i wjeżdżamy. Podjeżdżamy pod szlaban, szlaban się otworzy automatycznie.
No i przejeżdżamy przez wagi. No i teraz kwestia, bo jak tam na końcu jest znak stop przy wadze, ale jak nie ma tam policjanta, który w tej której stoi, że tak powiem, czy siedzi w przeszklonym pomieszczeniu, to ja tam się nie zatrzymuję. <clears throat> No i za budynkiem tu będą dwa parkingi. Jeden jest policyjny i drugi jest właśnie dla zatrzymujących się po bilety. No i ja tam w sumie no nie wiedziałem, czy będzie pusty, bo po przebudowie tam zostały 3 czy 4 miejsca tylko i wolę stanąć przed, niż później tu mieć problem z zaparkowaniem. No tutaj mógłbym wyjechać tu pierwszym wyjazdem, no ale jadę dalej, bo jest pusto, więc tutaj tu jest pierwsza część parkingu, tak jak widać napis, że to jest dla policji, a dalej tutaj następna część parkingu jest właśnie dla tych, co idą po bilety, no ale tu są 4 rajki, ale tam z 3 ciężarówki maksymalnie by weszły. I tu trzeba się włączyć do ruchu. A tutaj jadą ciężarówki, więc chwilę będzie trzeba poczekać. No i jedziemy. Jedziemy do pierwszego zjazdu na pierwszy parking. Do pociągu, że tak, do pociągu. <clears throat> O, tu zaraz będzie, trzeba się trzymać prawej strony. Jest pas do zjazdu, widać nawet znak Brennero dla roli. No i tutaj jest wąski ten pas, więc ciężko się nawet ciężarówką zmieścić w tym pasie, więc tak pół na pół trzeba jechać. No i zjeżdżamy na pierwszy parking, gdzie będą sprawdzane bilety. No i tu trzeba też założyć pas z tyłu na naczepę. W naczepach, które mają plandekę do góry, to trzeba założyć pas. Jest taki wymóg. Więc zrobię tam zdjęcie, wrzucę, jak ja to zakładam, jak to wygląda. Dojeżdżamy. No akurat tutaj udało mi się wjechać na wcześniejszy pociąg, dlatego już wszyscy pojechali do góry. No ja jestem tutaj, jak widać było, jestem ja i jeszcze jeden kolega był, więc za chwilę założę pas. Tak właśnie wygląda założenie pasa. Ten czerwony pas to jest dodatkowy pas, gdzie trzeba przerzucić po prostu jak najbardziej z tyłu założyć go. No i tyle. No ja tam zakładam, to jest parking, na tym parkingu zakładam pas, później przyjdzie osoba, która kontroluje, sprawdza, czy wszystko jest ok, czy nie ma jakichś elementów wystających do góry. No i tyle. No i podbija bilety.
No i jedziemy dalej. Pierwszy parking załatwiony. Jedziemy dalej na drugi parking. Do góry. Tu jest też automatyczny szlaban, trzeba powoli podjeżdżać pod niego i automatycznie się otwiera. I jedziemy do góry. Drugi parking jest to ważenie ciężarówki, chociaż tam obecnie ta waga nie była włączona, jak ja tam chyba ją remontują czy coś, bo jak ja teraz, jak zobaczycie, jak wjadę na parking, to jest zamknięta, no, ta waga. To jest dosyć stromo, trzeba się trochę wciągnąć. Chwilę to trwa. I po prawej stronie za chwilę będzie parking. Tu już ciężarówki właśnie tam oczekują na wjazd, na pociąg. No i tutaj po lewej stronie jest ta waga, jak była otwarta, to bym musiał wjechać na tą wagę. Tam pan w budce zważy, pokaże, że jest ok, że można zjechać. No i tutaj zawijamy i ustawiamy się w rajkach. No i ustawiamy się w rajkach i czekamy teraz aż, bo tam widziałem, że zjeżdżają jeszcze ciężarówki z pociągu. No i czekamy, aż osoba tutaj, ta z budki, która waży, o, tam pan później idzie i pokazuje, że możecie wjeżdżać.
No i tutaj właśnie wjeżdżam na... Zaraz będę wjeżdżał na pociąg. Trzeba się tak zadać, żeby już przed wjazdami, przed najazdami już mieć w miarę wyprostowany skład. <clears throat> No i ja ogólnie wjeżdżając wystawiam głowę, najlepiej sobie przez okno, żeby zobaczyć, bo tam jest dosyć wąski wjazd. Właśnie tutaj z lewej strony pokazuję, jak ja sobie patrzę, ile mam miejsca i tak dalej, żeby gdzieś tam nie przyhaczyć. No i tak powoli sobie wjeżdżamy. Ja staram się trzymać jeden odstęp jednego wagonu, z tego względu, że ciężarówka przede mną zjeżdżając z tego wagonu powoduje ruch tego wagonu i żeby po prostu przy przejeździe gdzieś tam nie bujnęło tym wagonem i nie uszkodziło mi ciężarówki, chociaż tam no, każdy robi po swojemu, no ja tak to robię i jakoś większych problemów nigdy nie miałem. No i tak powoli wjeżdżamy na do swojego miejsca. Tam po lewej stronie widać idzie obsługa i pan pokazuje, do którego momentu trzeba podjechać, jak blisko.
Dojechaliśmy do końca, ustawiamy się, trzeba pozamykać lusterka, podłożyć kliny pod koła. Kliny macie teraz tak jak siedzicie w ciężarówce, to dwa kliny są z lewej strony przy naczepie, a z prawej strony są koło kabiny, ale te kliny trzeba włożyć, tak jak tu jest zdjęcie, pomiędzy osie naczepy. I z lewej, i z prawej strony trzeba włożyć pomiędzy osie naczepy te kliny. No i dalej, jak już macie pozamykane lusterka, powkładane kliny, idziemy sobie w kierunku tam jak wjeżdżaliście, czyli trzeba się cofnąć i za chwilę będą podprowadzać wagon osobowy. O, tutaj tam kamera mi znowu gdzieś ucieka. No i czekamy sobie, tutaj jest garaż, jakby padało, to można się schować w garażu. No i widać, podjeżdża wagon osobowy. No i idziemy za chwilę do tego wagonu. Tam w środku pan z obsługi sprawdza obecność i podaje, w którym przedziale siedzicie. No najlepiej tam w sumie można mu pokazać, znaleźć. No zazwyczaj to trzeba samemu się znaleźć na liście i tam <clears throat> jest napisane koło waszego nazwiska, jaki numer wagonu. Przejechaliśmy, jesteśmy już na dole. Z ciekawości do góry był 1 stopień, na dole jest 15 na plusie w tym dniu było. No i zjeżdżamy z pociągu. Czyli znowu trzeba wrócić do ciężarówki, powyciągać kliny, żebyście pamiętali, trzeba kliny wyciągnąć, żeby nie pojechać po klinach, bo można pourywać tam elementy w naczepie. No i tyle. No i zjeżdżamy i zobaczycie, jaka jest droga. Droga prowadzi do wyjazdu na autostradę, wszystko jest oznaczone, więc tam bez większego problemu. W drugą stronę przeprawa z Worgla, że tak powiem, do Brennero jest podobna, tylko tutaj nie ma, no, <clears throat> jak tu podjeżdżacie do kas, z tego co chłopacy opowiadali, to od razu koło kas są wagi, nie tak jak do góry, że tam najpierw pierwszy parking buforowy, później do góry jest drugi, na drugim parkingu waga, to tutaj jak podjeżdżacie pod kasy jest waga od razu i zostawiacie ciężarówkę na wadze, idziecie po bilet i wtedy jak już z biletem wyjeżdżacie na parking, który jest za budynkiem i wtedy od razu z tego parkingu wjeżdżacie na pociąg, więc tu jest jeden parking mniej.
Do ogarnięcia. Także to by było na tyle. Teraz tylko nagram do wyjazdu na autostradę i będzie koniec. Także to na tyle. Dziękuję za oglądanie.